Dzień dobry, mili Państwo. Naszym gościem dzisiaj Paweł Jędrusik. Jaworznianin, do tego nasz były redakcyjny kolega, uznany fotograf i dziennikarz telewizji Silesia. Przed paroma tygodniami jedno ze zdjęć Pawła zostało docenione w niezwykle istotnym, prestiżowym konkursie. Jakie zdjęcie, w jakim konkursie?
Dzień dobry. To jest fotografia, która została nagrodzona w konkursie Grand Press Photo, czyli największym konkursie fotografii prasowej w Polsce. Konkurs z bardzo długą tradycją, już co najmniej kilkanaście edycji odbyło się z tego, co pamiętam. No i to jest pierwsze moje zdjęcie, które w tym konkursie zostało nagrodzone właśnie w Grand Press Photo. Co roku przyznawane są nagrody za zdjęcia pojedyncze, za fotoreportaże, są także nagrody specjalne, to fotografia poświęcona projektowi dokumentalnemu, to także nagrody za fotoksiążki. Są także kategorie dla początkujących fotografów, w zasadzie młodych fotografów, to jest tak zwane Young Poland, czyli kategoria dla osób do chyba 26 roku życia, o ile dobrze pamiętam.
Tak jest. Nazwijmy to zdjęcie. Jakie to zdjęcie? Opiszmy go. Dlaczego akurat to zdjęcie? Co z nim było, co w nim tak szczególnego? Dlaczego uznałeś, że to jedno z najlepszych Twoich zdjęć ostatniego sezonu?
Ja starałem się fotografować życie codzienne w Jaworznie, w województwie śląskim też, które pokazywało tą naszą epidemiczną codzienność. Natomiast tych fotografii związanych z koronawirusem, czyli takich, które ukazują lekarzy walczących o życie, zdrowie pacjentów w szpitalu, czy pokazujących przebranych w skafandry żołnierzy i tak dalej, było całkiem sporo, więc żeby takim materiałem przebić się na konkursie, trzeba było przygotować naprawdę bardzo mocne zdjęcia. Oczywiście takie zdjęcia też przewijały się podczas tegorocznej edycji Grand Press Photo i one były nagradzane. Natomiast to, co mnie zafascynowało, to ta nasza właśnie codzienność, jak już wspomniałem, i ja starałem się pokazać życie codzienne. To, co dzieje się poza tym takim głównym nurtem wydarzeń, to, z czym my możemy kojarzyć nasz dzień od poniedziałku do piątku. Ta fotografia akurat przedstawia wolontariuszkę takiej nieformalnej grupy Korona Jaworzno. To jest grupa, która została założona przez mieszkańców Jaworzna na początku epidemii i obrała sobie za cel pomaganie osobom potrzebującym, starszym, tym, które no, mogą mieć problem z załatwieniem swoich spraw, nawet tych takich najprostszych dla nas wydawałoby się, czyli zrobieniu zakupów, załatwieniu formalności w banku, czy nawet sprzątaniu mieszkania. Oczywiście to zdjęcie może trochę tak naciąga naszą rzeczywistość, którą my kojarzymy, tak? Bo Byliśmy zamknięci w domach przez wiele miesięcy, czy to w związku z kwarantannami, czy zdalną pracą, czy zamknięciem szkół. Może nie przebywaliśmy w tych mieszkaniach w uniformach, no ale ten uniform jest jednak czymś, co kojarzy nam się z epidemią. Jest takim symbolem tego, co działo się w Polsce przez ostatnie kilkanaście miesięcy. I ta fotografia właśnie pokazuje wolontariuszkę tej grupy Korona Jaworzno, która sprząta mieszkanie jednej z osób potrzebujących. Duże ukłony naprawdę w kierunku tych osób, które angażowały się w tę pomoc, bo to było kilka, kilkanaście osób. Jeździli po całym Jaworznie, pomagali, robili to z własnej woli, nieprzymuszonej, bo czuli taką potrzebę, aby pomagać. Zajmowali się też wydawaniem posiłków osobom bezdomnym. I no myślę, że pokazali, jak ta lokalna społeczność potrafi się zjednoczyć w przypadku takich sytuacji skrajnych, tak? Bo my nie mieliśmy takich sytuacji w kraju, gdzie przez cały rok tak naprawdę cały kraj musiał z czymś walczyć, tak? Tym był koronawirus. No i dlatego uważam, że to zdjęcie dla mnie osobiście jest też ważne, no bo pokazuje tą taką codzienność, z którą my się spotykaliśmy na co dzień. Tam nie ma ważnych wydarzeń z udziałem prezydenta, premiera, tych osób, które kojarzymy z pierwszych stron gazet, tylko jest zwykła, ale w zasadzie niezwykła osoba, która pomaga innym.
Ciekawi mnie jedna sprawa. Wydaje mi się, że jury tego konkursu jest bardzo szczególne. To są niezwykle uznani fotograficy. Ale proszę powiedzieć mi, w jaki sposób oni uzasadnili akurat ten wybór? W jaki sposób to zdjęcie zostało przez nich docenione i jak go pochwalono?
Jurorzy konkursu zazwyczaj odnoszą się już do całości konkursu, nie wypowiadają się jakoś konkretnie na temat poszczególnych zdjęć pojedynczych. To zazwyczaj odbywa się za zamkniętymi drzwiami podczas obrad jury, które trwają kilka dni. Natomiast ja mogę się tylko domyślać, że po pierwsze to było do przewidzenia, że fotografie związane z koronawirusem będą dominowały tegoroczną edycję Grand Press Photo, bo wiele obszarów naszego życia zostało wstrzymanych. I to na długo, tak? Nie mieliśmy wielu wydarzeń sportowych, nie było wielu wydarzeń kulturalnych. Wiemy, że były odwoływane koncerty, były odwoływane mecze piłkarskie i innych dyscyplin sportowych. To życie trochę zamarło. Dlatego fotografowie też skupiali się na tym, żeby szukać innych tematów. W tym roku na przykład jurorzy zdecydowali się, przepraszam, organizatorzy zdecydowali się wycofać kategorię kultura i sport, argumentując to tym, że no, nie było tych wydarzeń tak dużo jak w poprzednich latach. To trochę oczywiście spotkało się z protestami ze strony tych osób, które zajmują się właśnie tymi gatunkami fotografii na co dzień. I może trochę szkoda, bo moglibyśmy zobaczyć taki sport i kulturę w dobie epidemii. Myślę, że to też byłoby ciekawe zjawisko.
Z pewnością tak. Spójrzmy teraz na fotografię okiem laika, czyli moim okiem. Jestem w tej dziedzinie zupełnym laikiem. Powiem, że tak. Wydaje mi się, że jeżeli coś nie jest fotografią studyjną, to jest to kwestią wielkiego przypadku i zbiegu okoliczności. Paweł, co ty o tym sądzisz? Jak to tak naprawdę jest?
Generalnie fotografia prasowa to jest po pierwsze takie wyczucie chwili, to raz. Dwa, na pewno jest to łut szczęścia. I z tym się trzeba liczyć, dlatego że im dłużej fotografujemy, tym łatwiej przychodzi nam też pewien sposób przewidywania sytuacji, co może się wydarzyć.
No właśnie.
To też nie jest tak, że wchodząc w dane miejsce, ja wyciągam aparat na przykład i robię jedno zdjęcie i stamtąd wychodzę. Ludzie, którzy są fotografowani, często muszą się oswoić z aparatem, muszą mieć świadomość, że są fotografowani i czasami to wygląda w ten sposób, że ja czekam na to jedno zdjęcie. To trochę trwa i dopiero wtedy wyciągam aparat, fotografuję. Natomiast bardzo istotne jest to, że absolutnie niedopuszczalne jest to, aby takie zdjęcia były pozowane. Chyba że mówimy tu typowo o portretach reporterskich, które wyraźnie są opisane jako portret, przynajmniej ja to tak odczuwam. I to są fotografie zastane, tak? Ja absolutnie nie ingeruję w to, co dzieje się w danym miejscu, bo w tym przypadku mówimy o tej konkretnej fotografii, która powstała w mieszkaniu. I no, na pewno, żeby sfotografować ciekawe ujęcie, trzeba się wykazać też cierpliwością. Czasami to jest oczekiwanie z aparatem przy oku na tę chwilę, kiedy osoba wykona jakiś gest, sięgnie po coś i takie sytuacje często budują całą scenę.
Wydaje się, że współczesne aparaty fotograficzne bardzo są skomplikowane i to jest wyjątkowo zaawansowana technologia. Powiedz mi, Paweł, po co aparatowi fotograficznemu fotograf?
Ja uważam, że wbrew pozorom aparaty fotograficzne są teraz o wiele prostsze do obsługi niż miało to miejsce kilkadziesiąt lat temu.
My mamy tak naprawdę aparaty fotograficzne w niemal wszystkim teraz. Aparat fotograficzny ma nasz komputer, laptop, telefon komórkowy, możemy kupić drony, które nawet teraz są dostępne w przystępnych cenach. I odbieram to w ten sposób, że obsługa urządzenia jest tylko i wyłącznie takim rzemiosłem, którego można się nauczyć dość szybko, bo to jest kwestia opanowania tak naprawdę kilku ustawień, kilku pokręteł <clears throat> i zrozumienie, które z nich za co odpowiada. I staram się też do tego w taki sposób podchodzić. Ja unikam zdecydowanie tak zwanych fajerwerków w postprodukcji fotografii. Ta postprodukcja opiera się jedynie na tych podstawowych zabiegach, które kojarzymy z ciemni, to jest rozjaśnianie, zwiększanie, zmniejszanie kontrastu. I dla mnie taka fotografia jest naturalna. Oczywiście są osoby, które zajmują się zupełnie inną fotografią, tak jak wspomniałaś, studyjną. Ona ma zupełnie inne wymagania, inne oczekiwania ze strony widza. Natomiast ja preferuję zdjęcia naturalne, które powstały pod wpływem chwili i takie, podczas których widz skupia się przede wszystkim na momencie zarejestrowanym w aparacie, a nie na tych walorach technicznych.
Do czego tak naprawdę zmierza technologia fotograficzna? Powiedz mi, czego jeszcze aparat fotograficzny będzie musiał się nauczyć? Czego będzie mógł się nauczyć?
Ja uważam, że jeśli chodzi o aparaty fotograficzne, to one od kilku lat są na takim poziomie, który jest absolutnie wystarczający do większości zadań fotograficznych, które wykonujemy. Oczywiście są dziedziny, które dążą, w których ten postęp technologii jest potrzebny i on jest, pojawia się oczywiście z roku na rok, bo te konstrukcje są coraz nowocześniejsze, są coraz bardziej skomplikowane, posiadają coraz większe matryce i tak dalej, i tak dalej, można to wymieniać. Natomiast ja uważam, że teraz tak naprawdę nawet w telefonie komórkowym te aparaty fotograficzne mają bardzo dobrą jakość. My możemy wykonać naprawdę wiele dobrych zdjęć telefonem, o czym świadczą choćby wyniki konkursów fotograficznych dla fotografii mobilnej, jak to się nazywa. Mieliśmy przecież już przykłady tego, że zdjęcie z aparatu w telefonie było na okładce Time. Jedno ze zdjęć, notabene też, jak się dowiedziałem z Grand Press Photo, powstało telefonem komórkowym. Kilka zdjęć, kilka lub jedno, teraz dokładnie nie pamiętam, z tegorocznej edycji World Press Photo Też powstało telefonem komórkowym. Także myślę, że jedyne ograniczenia, które my mamy tak naprawdę przy fotografowaniu, to są w naszej głowie. Jeżeli zbyt długo będziemy zaprzątać sobie tę głowę tymi wszystkimi aspektami technicznymi, tym mniej będziemy myśleć o fotografii, a to może nas łatwo zgubić i jednak prowadzi do tego, że ciężko nam będzie zrobić dobre zdjęcie.
Paweł, ciekawią mnie twoje plany fotograficzne. To znaczy interesuje mnie plener fotograficzny marzeń. Tak sobie myślę, że to być może Afryka, a być może to Chiny. Czy mam rację?
Byczyna albo jeleń.
No i tu mnie zaskoczyłeś.
I to tak całkiem poważnie, bo ja lubię fotografować Polskę małomiasteczkową, ale w takim bardzo dobrym znaczeniu tego słowa. Mnie mniej interesują raczej duże miasta, przepych, wszechobecne neony, reklamy itd., itd. Ja lubię fotografować wydarzenia, które powoli zanikają. My oczywiście kojarzymy wiele z nich z przeszłości, natomiast mogę wspomnieć choćby o takich tak zwanych majówkach. One się odbywają w Jaworznie. To nie jest już teraz tak popularne jak kiedyś. Takie sceny lubię fotografować, ale przede wszystkim skupiam się na takiej fotografii od kuchni, w tych takich właśnie małych dzielnicach, pokazując zaangażowanie ludzi w przygotowaniach, na przykład do procesji Bożego Ciała. Oczywiście mówimy nie tylko o tych uroczystościach kościelnych, no, także o wydarzeniach o charakterze stricte rozrywkowym. I ja szczerze mówiąc nigdy nie miałem jakiejś takiej potrzeby, żeby jechać fotografować do innego kraju. Oczywiście gdyby taka okazja się nadarzyła, to pewnie fotografowałbym, natomiast myślę, że bardziej skupiłbym się wtedy na takiej fotografii ulicznej, typowo właśnie pokazującej taką tak tętniącą ulicę.
Paweł, na zakończenie pytanie zupełnie oczywiste. Czy jesteś z siebie zadowolony? Dla ułatwienia dodam, że tak. To teraz jeszcze tylko uzasadnij.
To ja mogę powiedzieć, że nie?
Nie, nie, nie.
Powiem tak, ja rozpatruję to w takich kategoriach, żeby fotografia mnie cieszyła. Żebym miał satysfakcję, gdy uda mi się sfotografować coś w dobry sposób, a tym większą satysfakcję, jeżeli moja fotografia nagłośni, pokaże problem społeczny albo coś, co przykuje uwagę widza, że on jednak będzie skłonny do jakiejś refleksji.
Czego mamy Ci życzyć na zakończenie, Paweł?
Żeby się aparat nie zepsuł. No ale tak całkiem poważnie, myślę, że dobrych zdjęć, dobrych zdjęć.
Dobrze. Pewnie, że tak. Tego też Ci życzymy. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Do zobaczenia, mili Państwo.
Dziękuję bardzo.